Dzisiaj robimy opening kart Pokémon.
It's you and me.
Pikachu, wyzywam cię! Uprzedzając wasze pytania. Czy gram w karty Pokémon? Nie. Czy znam się na kartach Pokémon? Nie. Czy lubię kupować głupoty? Tak. Kur. Taką książkę dostałam. Talon. Na kur... i balon. Ale ładny, ja pier... Słodziak. Ja za trudne, żeby przeczytać. Niektórzy mi mówili, żeby nie otwierać, tylko sprzedać to później drożej. Niektórym to się w dupach poprzewracało. Gówno. Ja pierduję! No czy tylko ja na tym świecie nie mam szczęścia? Musiałam na chwilę przerwać nagrywanie, bo się lekko wkur... Ale ja się nie przejmuję. Na rampę. Kurwa. Ej, no kurwa, chociaż jedna! Może ja mam po prostu zły vibe energetyczny. No do Nie podoba mi się ta zabawa. A! O! Matka do mnie zadzwoniła, jak ja Charizardy otwieram. Kur... Wróciłam. Świeci się jak psu jajca. Nie uważacie? Z 40 zł jest to warte. Jak na moje specjalistyczne oko. Taki pan. Migotka. To ta z Muminków jest. Normalnie kolaboracje mają. Pokemony i ten. I Muminki. Ostatnia paczka. Matka drugi raz zadzwoniła. Tak to do mnie całymi dniami nie dzwoni, nie? Whopper. Tu jest Burger King, a tu jestem ja. Ani trochę nie jestem usatysfakcjonowana tym openingiem. A nie ma co darowanej krowie w dupę wchodzić, czy tam jak to było. Jak macie jakieś fajne karty, to możecie pisać do mnie na Instagramie. Pa! Mówią, mówią, że w Pokemonach nie wychodzi, nie.